Ole zbliżenie, co? Witam was moi poddani, jam jest Alpaka Albert Byt Idealny i witam was w kolejnym materiale. O, ja jest, zapomniałem. Kolejny materiał, słuchajcie, z Lucky Islands. Nie wiem, czy się przyjęło, czy się nie przyjęło. Mam nadzieję, że się przyjęło, bo ja bym bardzo chciał, żeby się przyjęło. I słuchajcie, moi poddani, ostatnio ukradłem Hunterowi konto i tak stwierdzam, że chyba słabe ma to konto, skoro mi, bytowi idealnemu, nie wyszło, to coś musi być z jego strony, co tam zjebane. Nie będę się tym teraz zajmował ani przejmował. Ty może przestać napierdalać w końcu? Bo w sumie to mnie tak trochę nudno a się robi, jak patrzę na to wszystko. Ja tylko wezmę se to, a dalej niech sobie już napierdala. A zaraz tutaj, zaraz się tu ogarnę ze wszystkim. O, niebezpieczne pan tu prowadzi z rozgrywki. Proszę bardzo. Ja sobie troszeczkę bym zarełka ogarnął. Co to mnie tutaj takie? I czas przygotować sobie, drodzy poddani, jakieś wyposażenie. To chciałem, o. 11. To co ja mogę za to? Ja mogę za to... Nie, ja bym sobie za to jednak zrobił o coś takiego. Bo to słyszałem, że daje sporo do bicepsa. A z tego zrobimy sobie buciory, bo moje piękne kopytka nie mogą dotykać niczego jakiegoś plebejskiego takiego. To muszę mieć w końcu normalne, nie? O, to. No ich... O. O. Chyba już jest... O, co? Zobaczcie. Jest jakiś achievement dostałem, który był niby trudny, a ja go wykonałem. To chyba tylko znaczy o tym, jakim specjalnym super gracem jestem. A wszyscy inni to plebs? Powinni mi się kłaniać? Jest to dziwne, że nikt tego nie robi. Wiecie co, ja sobie przygotuję jeszcze jedno narzędzie, ponieważ muszę mieć jakieś bloki. Ty! Ty chyba nie wiesz, do kogo ty...
Tak się, ziomecku, bawić nie będziemy. O, komuś się strzały skończyły, co? Komuś się skończyły strzały. Patrz, pyk. Ha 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 ha! Ha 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 ha! Alpaka Albert byt idealny rozjebał frajera. Ho, ho. Się nie spodziewał takiego obrotu sytuacji. Takiej z mojej strony, że tak to powiem, masakracji. Ho, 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 ho. Co za plebs. Myślał, że mnie załatwi. A ja załatwiłem jego. I teraz mógłbym mu powiedzieć: jak tam, panie kolego? Ale nie jesteśmy kolegami. To w takim razie lecę dalej w moją przygodę. Nie ma ciekawego? Lecimy dalej. Co to za jakieś dryfujące w niebie żelazo? To jest chyba wstulony jest przeze mnie. I tutaj jakieś diamenciory wpadają. Zobaczcie teraz, ile ja wszystkiego mam. Jaka ja ustawiona alpaka jestem. Bo ja teraz to i tak. I w sumie to mam wszystko, no. Tam się strzelają, coś tam robią. Głupki jakieś tam. To w takim razie bym tak zrobił. Spodenki. Zrobiłbym sobie miecyk, bo miecyk jednak lepszy, trzeba mieć miecyk lepszy niż lepszy. I bym sobie zrobił również oto. I teraz jestem w sumie taki... Ma co? To w takim razie ja lecę dalej. Zobaczymy, dokąd zmierza alpaka nocą. Alpaka nocą zmierza po Lucky Blocka. O! Witam bardzo serdecznie, Miss Alpaka Albert byt idealny i oto wpierdol. <laughs> Pleb. Gdzie jest ostatni gość, którego powinienem załatwić?
Tam jesteś. Dobrze. Właśnie w tym momencie ja, Alpaka Albert, byt idealny, lecę do ciebie. Troszkę, no nie wiem sobie, wiecie? Ale nie przedłużam, żeby było 10 minut. Nie, skąd? W życiu. Ja bym czegoś takiego wam nie zrobił. Muszę tylko zapoznać się z moim przeciwnikiem. Ma łuk. Nie wiem, czy ma strzały. Może mu dam kamienny miecz. To teraz. Muszę przygotować ze sobą jakiś... Ma strzały! To ja też mam jedną. Mam przewagę, ponieważ jest wyżej. O! Cześć. Miało być 10 minut! Plebs. Wygrałem. Ale... Moi poddani, wiecie o tym, że to się tak nie może. Nie. Ja chciałem poczekać. Ja chciałem 10 minut. I co ja mam teraz robić? Myska Miki! Uff. Przerażająca trochę ta myska Miki. Chyba dużo kawy się napiła. Dobrze. W takim razie tworzę cubeleta. Du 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 du. Jakoś... O! Spróbuję przejść parkura. To zrobię. Zobaczcie, jak ja kopytkuję. Jeszcze raz. Bo tam to sfailowałem troszkę. Zobaczcie, jakie... Jeszcze raz. Tamto sfailowałem troszkę. Jeszcze raz. Specjalnie tak robię, żeby wam pokazać zaraz coś takiego, że aż z butów was wyperdoli. Jeszcze raz. Tak w sumie to jestem ciekawy, że z tego bloku, gdybym tak przeskoczył sobie od razu. A jednak nie można, dobrze. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. I teraz drabinki. I teraz coś tutaj. Skrót.
Ale jestem dobrym parkurzystą. O, tu jest drabinka. Tak. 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 Tak, tak. Tu jest blocek. Przeszedłem! 35 sekund. Zrobiłem to. Jestem najlepiej kopytkującą alpaką Teksasów. Także moi poddani. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że materiał się podoba. Pamiętajcie o tym, że reklamki są po to, żeby je oglądać, bo reklamki równa się zarobas, a zarobas równa się jedzenie dla mnie. Polecajcie moją idealną osobę dla swoich znajomych, żebym był pierwszą alpaką w Polsce, która wbije milion subskrypcji. No i pozdrawiam was poddani. Do zobaczyska.